Często słyszę pytanie, skąd u mnie taka pasja i konsekwencja w zajmowaniu się technologiami wspierającymi zdrowie. Dlaczego tak bardzo mi na tym zależy? Słuchajcie, odpowiedź jest prosta. Sama znalazłam się w momencie, w którym bardzo tego potrzebowałam. Nie będę udawać, że moje życie było pasmem łatwych chwil, bo były momenty, kiedy wszystko się sypało. Zdrowie zawodziło, brakowało mi energii, a ja miałam wrażenie, że funkcjonuję daleko poniżej swoich możliwości. Próbowałam różnych rozwiązań, szukałam pomocy, aż w końcu trafiłam na technologię, która działa zupełnie inaczej niż to, co znałam wcześniej. Ona nie maskuje problemów i przede wszystkim nie obciąża organizmu chemią. Zamiast tego pobudza naturalne procesy, które każdy z nas ma w sobie, choć często są one uśpione. I pierwsze rozwiązanie. Technologia wspierająca pracę komórek. Jest to system oparty na impulsach świetlnych, który wspomaga naturalną regenerację organizmu. Wiele osób, w tym ja, zauważa dzięki niemu więcej energii, spokojniejszy i głębszy sen, lepszą koncentrację i ogólną poprawę samopoczucia. Dla mnie był to prawdziwy punkt zwrotny, przełom, powrót do równowagi fizycznej i psychicznej, jak również rzuciłam palenie. Drugie rozwiązanie, słuchajcie, woda, przywrócona oczywiście do swojej naturalnej struktury. To rozwiązanie, które pomaga organizmowi pracować sprawniej. Za mało pijemy, kochani, za mało. Lepsze nawodnienie oznacza lepsze funkcjonowanie każdej komórki. Różnicę poczułam bardzo szybko, kiedy zaczęłam więcej pić i do dziś uważam, że ten element zdrowia jest ogromnie niedoceniony. Zapominamy o wodzie. I uwaga, dodawajcie koniecznie do wody szczyptę soli, dobrej soli. Dlaczego w ogóle to robię? Bo wiem, jak to jest, kiedy ciało odmawia współpracy. I wiem też, jak wiele zmienia moment, w którym znów zaczynasz czuć się dobrze we własnym ciele. Dlatego pomagam innym, nie teoretycznie i nie z książek, tylko z własnego doświadczenia i drogi, którą sama przeszłam, bo wysnułam pewnego rodzaju wnioski. I dziś moja misja jest prosta: pokazać ludziom, że ich organizm potrafi znacznie więcej, niż często im się mówi.
Jeśli chcesz sprawdzić, czy te rozwiązania mogą pomóc również Tobie, napisz bez presji, bez sztucznego marketingu. Zainteresuj się tym, zobacz w ogóle, co to jest. Szczera, konkretna rozmowa, to proponuję. Wyślij wiadomość. Czasem jeden krok naprawdę potrafi zmienić bardzo wiele.